Becoming progressively more and more depressed by what was happening around him, decided finally to off himself. There was no problem in the circles where he hung out in putting an end to
Papadopoulos wychyla się spod poprzeczki, podaje do Asterixa.
Papadopoulos. I wślizg! I piłka przejęta i biegną Polacy, biegną, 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 biegną do bramki.
O, Lewandowski! Jeden, jeden.
I gol! I wygrany remis.
Remis zwycięski.
O, ale się zmęczyłem, kurwa.
To my, wasi ulubieńcy z, z Gigu.
Z gigu.
Uhuhu, wczoraj się działo. Jeszcze jesteśmy wczorajsi.
Dobre nastroje, jesteśmy trochę wczorajsi, ale to nieważne, to nieważne.
Zaczynamy program.
Jedziemy z odcinkiem.
Poważny.
Bardzo.
Zaczynam ja, zaczynam, tak, program Gigu, Sigu, czy tam czegokolwiek jeszcze kręcimy w Robsonie.
Za dużo kawy, za dużo kawy.
I dzisiaj y, będzie dla was między innymi dział na półce, w którym zobaczycie jakąś fajną grę, będą trailery, powiemy o E trzy.
Trochę o... które się zakończyło, trochę na temat Wii U.
Uh-huh, uh-huh. Wii U, tej nowej konsoli.
No i będą gombasy, konkurs na gombasy.
A zobaczycie już sami, co to są gombasy. Mhm. No dobra, to wrzucimy w newsach ten Wii U, no bo to jest jedyna konsola na E trzy.
No.
Lipna strasznie, wiadomo, że to kiszka, wszyscy się z tego nabijają.
A czemu lipa?
No jak czemu lipa? No przestarzałe, no co z tego?
No dobra, jest trochę przestarzała, ale będzie miała w końcu gry w tysiąc osiemdziesiąt p, a nie...
Jakie będzie miała gry w tysiąc osiemdziesiąt p? Jak wyjdą, to będzie miała, ale P S trzy też może mieć i wyszła, nie wiem, do tej pory kilka gier, na palcach możesz policzyć. A tu masz co, padle, pa, padlet, czy jak oni tam nazwali, niby mają też analogii, bo w końcu dzięki Bogu, że to zmienili.
No właśnie, ale na Wii mają być wszystkie. No ale Padlet będzie dobra opcja, będziesz miał kurna w ogóle opcję z tym, z zeskanowaniem obrazu i tak dalej, uderzanie i tak dalej.
Ale to wszystko. Wiesz, co mi się podoba? Jedno mi się tylko podoba w tym, że możesz rzeczywiście na przykład używać pada bez y, włączonego telewizora. No to taki, no to, to o tym możemy powiedzieć w tym newsie.
No tak, no to jest, no to jest zajebiste, ale jeżeli kolejne konsole pójdą w cloud gaming, to ja stawiam na Wii U.
No to o tym możemy powiedzieć w tym newsie.
Dobra, niech będzie.
A to właściwie żeśmy powiedzieli.
A, nagrał nas.
Następny króciutki newsik dotyczy Little Big Planet, a właściwie tego, że Sony ogłosiło, tak, i ogłosiło na E trzy, że będzie można wykorzystać P S Vita jako sterownik do dużego Little Big Planet, co pewnie ułatwi wszystkim fanom, którzy lubią tworzyć plansze, dla...
Wyda aktualizację do tej gry. Vita, tworzenie tras, zabawy i tak dalej. Więc no, będziemy mogli używać Vity jako tego kontrolera ruchu i panelu dotykowego.
paćkać sobie będziemy mogli palcami. Notabene w kontekście tego, co mówiliśmy o Wii U, zobaczymy, czy po prostu Vita nie sprawdzi się jako taki kontroler i czy Sony nie będzie już do przodu w stosunku do Nintendo.
Do Wii U, dokładnie. Zauważyłeś, że kamerzysta robi z siebie idiotę?
My to nie.
Nowy yy, tytuł od Ubisoftu.
Zaskakujący tytuł od Ubisoftu, no.
Zaskakujący, bo to akurat nie wyciekło przed E trzy.
Watch Dogs.
Watch Dogs. Hmm? Gra z otwartym światem.
No. Coś typu G T A od Ubisoftu.
Troszeczkę, napędzany nowym silnikiem. Dwa lata podobno na nim pracowali.
Nowym silnikiem. Wygląda obłędnie i naprawdę robi duże wrażenie.
Początkowe plotki były nawet takie, że to ma wyjść na nową generację konsol, czyli
Ale jednak to potwierdzili i będzie również na P S trzy i na Xboxie trzysta sześćdziesiąt.
tak, już w dwa tysiące trzynastym, jeżeli oczywiście się nic nie obsunie.
No.
No co, właściwie nie wiemy jeszcze, co tam się będzie działo, ale wiemy, że...
Ogólnie całe miasto to jest jedna połączona sieć, która może być użyta jako broń i tak dalej, i tak dalej.
No właśnie, to będzie ciekawe, jak miasta użyć jako broń.
No.
W każdym ten trailer, znaczy ten gameplay właściwie, który pokazano, naprawdę wywołał aplauz.
Zobaczymy. Zapowiada się fajnie. No.
Można go oczywiście zobaczyć w, nie, w necie i jest naprawdę fajny.
Zawrzało na forach.
Czekamy.
Robson Robson. Pojawiła się w sprzedaży edycja Ottoman Assassin's Creed Revelations. Na P C po sześćdziesiąt dziewięć złotych, na Xboxa i na trójeczkę po sto sześć. Edycja zawiera zagubione archiwum, tryb dla pojedynczego gracza, zawartość yy, dla pojedynczego gracza, czyli trzy ubiory, dodatkowe sakwy, jakieś tam pierdoły. No i zawartość dla multiplayera, czyli sześć dodatkowych map, siedem postaci, dodatkowe przedmioty. Assassin's Creed Revelations. Polecam.
Kolejny tytuł, którym warto się zainteresować w Robsonpl to Dragon's Dogma. Zapewne wiecie, że gierkę stworzył Capcom, a jeżeli graliście przypadkiem w Dark Soulsa, to to jest coś dosyć, dosyć podobnego. Czyli R P G akcji, w którym gramy z trzema postaciami sterowanymi dodatkowo przez konsolę. Grę możecie kupić w wersji na P S trzy, ale również na Xboxa. Kosztuje sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc jeśli chcecie już w końcu pokonać tego smoka, który czyha tutaj na samym końcu, zamawiajcie w Robson kropka p l.
Kolejny tytuł w Robsonpl. Mortal Kombat na konsolę P S Vita. Jedyne sto pięćdziesiąt dziewięć złotych, mamy go tylko u nas, nigdzie indziej tego nie znajdziecie. Dużo juchy, dużo zabawy, wycieranie krwi z ekranu i tak dalej. E, naparzanka, dobre finishery, rentgen, dużo zabawy, polecam.
Mayday! Mayday! This is Lara Croft.
Heard they picked up some recruits from the new wreck.
Only a few. Most of them is.
What the hell?
Generalnie bardzo podoba nam się nowy Tomb Raider, bo i tak w zalewie tych wszystkich produkcji, kontynuacji Odświeża troszeczkę serię o przygodach Lary Croftówny.
Dokładnie. Twórcy też zapowiadają, że sama Lara Croft w końcu będzie miała jakąś osobowość, której brakowało we wcześniejszych częściach, także
I normalne cycki, bo tak naprawdę te wszystkie silikonowe, wcześniej nadmuchane jakieś powaby i atrakcji tej pani, to już była ściema.
to ściema.
Teraz wygląda rzeźko, dziarsko, dziewczęco i naturalnie.
I naturalnie.
Bardzo ładnie i atrakcyjnie. No i sam gameplay, tak?
Sam gameplay zapowiada się ciekawy.
Zaprezentowali kawał takiego unchartowego, unchartedo, unchart, tak właśnie, gameplaya.
Tedowego.
Więc skacze, gdzieś tam chowa się za osłonami, korzysta z łuku, lata na, zjeżdża bardziej niż lata.
Skacze, lata na linach, to znaczy lata, bardziej zjeżdża po linach.
Mhm. Fajne są na przykład też jakieś akcje, gdzie przeciwnicy stosują różne zasłony, albo jak ona się chowa za zasłonami, to te zasłony bardzo szybko i atrakcyjnie ulegają zniszczeniu.
Ulegają zniszczeniu.
Podoba mi się też fragment z wodospadem, tak? Bo tam wpada w jakiś, do jakiegoś wodospadu, musi gdzieś tam się trzymać jakichś słupów, żeby nie spłynąć z nurtem.
No. W końcu, w końcu jednak spływa, bo ten słup się urywa.
Tak.
No i spływa, walczy o przetrwanie, zjeżdża, w końcu trafia do samolotu.
Mhm.
Wisi w samolocie, szyba pęka pod nią i ona bierze w ostatniej chwili spadochron.
Mów dalej, pieść mnie słowami. Mhm. Generalnie tak.
Spada tym spadochronem, leci na tym spadochronie między drzewami, zawija nogi o drzewa i tak dalej, i tak dalej.
Mi się podobało.
Mi też się podobało.
Czekam na Tomb Raidera.
Według mnie kawał dobrej przygodówki.
Wypatruję jak kania dżu. Ty, koleś! Jest nowy Hitman?
Nie ma. Ja jestem.
Ale działa z P S trzy Move?
Nie, dobra.
Jucha, jucha, na ekranie.
Spoko. Nowy Hitman, rozgrzeszenie pod koniec roku.
Pod koniec roku jest trailer.
Niesamowity!
No po prostu zadygał nam tak wszystko, co mogło nam zadygać, bo dziewczyny są naprawdę warte grzechu.
Szałowe. No.
Zresztą grzesznice, no właściwie wy, wybawiające z grzechu.
Grzesznice. Ale zakonnica, ten lateksik.
Na wysoki połysk, kombinezony, buty na wysokim obcasie.
Porwane rajstopy i te bicze. Chdrz, chdrz, chdrz.
A Hitman w tym wszystkim, jak mała myszka przemyka,
Nie widź go.
a dziewczyny nagle wyciągają giwerasy. Nie wiem, gdzie one swoją drogą skitrały te bazuki.
Nie wiem, no ale zmieściły tą bazukę gdzieś.
A potem robi się bardzo krwawo. To znaczy tak, jak pewnie byśmy oczekiwali.
No Hitman rozwala, rozpierduchę robi, tak?
Na maksa.
No, krople deszczu na pistolet.
Nie wiem jak to ja, ale ja naprawdę już bym w to zagrał.
W ogóle.
Zwłaszcza tymi zakonnicami.
Ja też bym, ja bardzo chcę w to zagrać. Może być jeden z najlepszych tytułów tego roku.
Uh-huh.
Ach, ty zakonnice.
The oracle had foretold the demise of the Olympian gods and the destruction of Olympus.
Jeszcze jeden trailer, a właściwie gameplay, gameplay, tak, który tutaj wypłynął podczas E trzy i przyjęty został, no może bez jakiegoś entuzjazmu, natomiast wiadomo, że jest to tytuł, na który wszyscy czekali.
Gameplay. Czekali. No ostatnio był tylko teaser, teraz już mamy gameplay God of War wstąpienie.
Mowa o God of War nowym i prawdę ci powiem, mnie jakoś on za bardzo nie ruszył. Znaczy widzę przede wszystkim ta, tak ten filmik i ten gameplay, że mamy do czynienia z tym samym, co już było w trójce.
Slasher, siekanka, dużo krwi.
Oczywiście, oczywiście w bardzo dobrej jakości, bo wiadomo, że tutaj God of War lotów nie zniża, natomiast ewidentnie pokazuje też ten fragment, że już dotarliśmy do, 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 do końca możliwości tej generacji.
Do końca. Nic więcej chyba z tym nie zrobią już, co?
Chyba nic nie zrobią. Cratos się naparza, jest fajnie, ale dostał, to tak.
Dostał jakieś nowe moce. Jak zwykle, jak zwykle jest show, wielki, nie wiem, wielki boom i walka z ogromnym potworem, jak to w każdym God of Warze chyba.
Dokładnie. Ciekawe, czy jeszcze bardziej powiększą tych bossów, bo jednak ostatnio to było mega wielkie wszystko, więc jeżeli zrobią jeszcze większych bossów, to na pewno będzie fajnie.
God of War nas nie zawiedzie.
Mhm.
A Spartan stands tall for battle. You are a Spartan!
There is more to this than you could possibly know, Cratos.
Tradycyjnie już GIG urządza konkursy i tym razem nie będzie inaczej. Koło mnie Kamil już trzęsie się cały, żeby rozdać wam wspaniałe gąbczaki. Takie gąbczaki z logo, z logo Robsona oraz strefy Imperium Gier służą oczywiście do mycia. Umyjecie sobie co będziecie chcieli, ale gąbki rozlosujemy wśród tych, którzy polubią i udostępnią ewentualnie nasz program na Facebooku, a napiszą jakiś fajny komentarz na YouTubie, będą mieli szansę na takie niepowtarzalne gąbeczki. A skoro blisko już Wielkanoc, to gąbki się przydadzą. Jesteśmy już zdecydowanie.
Po odcinku otwarcie.
Za nami też odcinek o honor.
Teraz tylko odcinek o wszystko.
Tak. A ponieważ kręcimy to jeszcze przed meczem z ruskimi, jesteśmy pełni energii.
I entuzjazmu dla naszej polskiej drużyny!
Liczymy na to, że Polska! Polska! I tym,
Zakończymy piąty odcinek Geeku.
tym uroczystym akcentem chciałem.
Tak.
Moving up, moving down, keep the Turning up the sound, we gon' party in the sun. Catch the feeling, have some fun. Moving up.
Jak ją tak, wiesz, zamachał? Ej, ja pierdolę! Ja pierdykam, no. Rzuć, masz.
Grecy przejęli piliku. Pie...
Teraz będzie coraz lepiej. Generalnie. Teraz będzie coraz lepiej.
Widzisz, powiedzieć, lubię coś tam popstrykał, popstrykał i że lepiej.
Dzisiaj... Y... Bo on tam stryka i mam ręce potem podnosi. Taka, takie sterowanie. Dobrze.
Kill you, motherfucker.
Ej! Jest nowy Hitman?
Nie ma. Ale ja jestem.
Kowal, no hej! Siostrze, siostrze! Hej, Taszku, hej! Taszek się kurwa zaśmiał. Hej, Taszku! Hej. Jest Hitman? Ja pierdykam.
Co się stało?
Dobra, akcja! Wiedziałem, kurwa, no wiedziałem. Ja pierdykam.
No kurwa.
Dobrze, idziemy. Masz tam taką opcję, żeby ustalić, że zagrajcie wszystko zajebiście. Seks, seks, religia.
Kurwa mać.
Dawaj. Las.
Budynek się rozwalił, nie ma nic. Wylatuje Hitman. Strzela, oplułem się, kurwa.
Jestem jakiś dzisiaj. Wymórz, wymużdżona jestem po tym euro.
Kamilo? I?
Słucham.
No chodź.
Już idę.
Bom gotowy. Następny kliu...
Szczęk rozluźniłeś.
I jej wygięty w pałąk łuk. Generalnie bardzo nam się podoba nowy Tomb, Tomb, Tomb Raider, bo dum tum tum.
No, no. Tum, tum.
Patruje jak kania dżu. Czego?
<laughs> Nie wiem, kurwa, kaniacz dżu. Co to jest kaniacz dżu?
Byś mi jebnął ręką.
Nie, tam uderzy, jebną. Jak się wyrażasz na antenie?
Jakiej kurwa antenie?